Czy wypicie herbaty z liści morwy białej obniży nam poziom glukozy we krwi? Sprawdzę to osobiście. Najpierw wypiję konkretną herbatę. Tych tutaj ziół było naprawdę dużo. A następnie 21 gram cukru. Będę mógł porównać z innymi herbatami, z innymi produktami, które nam podobno albo nawet obniżają glukozę i zerkniemy. Nawet na opakowaniu jest informacja, że napary z liści w smaku słodkawe i delikatne wspomagają metabolizm glukozy i węglowodanów w organizmie. Jeden shot herbatowy, drugi shot z cukrem.
3 hours later.
Wyśmienicie bym powiedział, jest naprawdę. Herbata faktycznie była stężona, dużo było tych płatków. Niestety miałem rozwolnienie po takiej ilości.
Kiedyś do ciebie wrócę.
Ale efekt widać naprawdę duży. Obniżyło mi poziom glukozy o 40%. Oczywiście ja nie jestem cukrzykiem, nie mam insulinoporności, więc cukrzycy mogą reagować inaczej, ale powiem szczerze, liście morwy białej na czyściocha zdecydowanie lepsze niż jakieś mieszadła, to jest Biedronki, niski cukier, chociaż tam też była jedna, dwie saszetki, to jest mało w porównaniu do tego, co ja wsypałem do szklanki. Dlatego też, no dla morwy, jeśli pijecie sobie codziennie przed posiłkiem, bardzo polecam.